Jesteśmy po odcinku kwalifikacyjnym, który był dobrą rozgrzewką. Wygraliśmy odcinek, ale przed nami znacznie dłuższy odcinek. Pierwszy odcinek rajdu, który liczy 44 km. Jeszcze nigdy nie jechałem takiego długiego odcinka, ale czekam na to. Zastanawiam się, co się może wydarzyć na tak skomplikowanym odcinku, gdzie jest wszystko. Wąskie partie, szerokie, szybko jest też bardzo kręto, jest sporo hop. Jesteśmy dobrze przygotowani. Jesteśmy po dobrych testach. Odcinek kwalifikacyjny pokazał, że mamy dobre tempo. Chcemy go wykorzystać.